Co?
Żela B D C. Żela B D C? Żela B D C. Żela B D B C. Ż P C.
Czasami cię wcale nie rozumiem.
Eee, wiesz, ze mną byli tacy youtuberzy jak e, Rafonix Magik, ten Machonek Magika, do tego jeszcze e, Mistrzu X Graczyk i, i sam X Rafonix.
Okej. Włączasz czy nie?
Eee,
Mm. No właśnie, ja mam pytanie, czy skróty klawiszowe przełącz na szybszą, przełącz na następną scenę. Okej, nie działa. Siemasz. Okej. Już się podgłośniam. Ale jakim cudem ty możesz mnie nie słyszeć? Masz wyciszone pewnie. No. Udostępnij streama, daj lajka. No ja ci wcześniej nie dawałem tego trade'a? Ci wysyłałem.
Te, te mi się podoba bardzo. Od Dominika dostałem. Oczywiście za pięć złotych. Ale nie tylko tego, bo jeszcze w sumie tego. Bo nie miałem, a potrzebowałem. Mi się zawsze podobało. Oczywiście field tested, ale... A nie, wojskowej jakości. No też. Kiedy? Ja sobie tego nie przypominam. Uruchomiłeś? Rusek.
Co?
Włączyłeś? Czy jeszcze ci się loguje? Ale makrela w sensie Deagle. No nie, za kałaszka to ja nie oddam. Chcę ze mną trade'a zrobić.
Za co?
Za kałaszka i makre, makrela i, e, makrela i skina do teka. Ale ja na taki układ nie idę.
Jakiego tego?
No za twojego.
O.
No właśnie. <laughs>
Ale kto? Kto chce?
Zobacz, czekaj, zobaczę na Steamie, jakie chłop ma skiny. E, Karol.
No chyba wie.
A za dziesięć złotych donate? <laughs> Chłopie, ty chcesz mnie przekupywać? A, do pięć siedem makrela, jo? Nie, coś ty. Jakbyś miał do Digla, to jo, ale... Mm. Nie ma bata. Nie pójdę na taki układ. <laughs> Mm. Pokaż, pokazać ci na czym? Lice? Jakie lice? Na live. Jak ja mam cię pokazać na live?
A chcesz skiny jako donate? Do, no, wiesz. Donate to jest... Yy, ten, to jest... Yy, jak mi dar za darmo to dasz, nie? To jest darowizna. Ja ci mogę później coś odpalić. Ale nie wiem, czy to zrobię. Czekaj, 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 coś mi nie ten... Mm. Kurwa, znowu ten sam zginął. Gin ty. Tej paste karta do donate'a. <laughs> Co? Chłopie, ty... Jak chcesz zrobić przekręt, to musisz się bardziej postarać. Nie jest za głośno gra? Witam wszystkich na streamie. To odpalasz to czy nie?
Tak.
No. Gnojek. No.
Bo okno otworzyłem, bo za ciepło było. Laptop by mi się przegrzał, chłopie. Ja gram z tej broni.
Idzie. Tu się będziemy zmieniać co dwie, trzy.
Co ile?
Co dwie albo trzy.
Czekajcie, który z nich? Decoy to jest flash. Co jest? Zrobiłem. Później będzie... A, ty dostałeś wcześniej bana? Później będziemy grali jeszcze w Fortnite'a. Może R P odpalę? Nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, co to znaczy. A, że dla nich mogę wybierać. Oni ich mają kałaszki albo A W P. Co jest? Mi się przycisk... Przycisk mi się baguje.
Ja zapomniałem.
Nogi dostał.
Mówię.
Ja pierdzielę.
To na porabiamy go.
Dominik, gdzie ty jesteś? Coś ty włączył? Dobra, tak serio, weź.
Tak jesteś słaby.
Cześć. <laughs> Słaby jestem, ja?
Weź ten słuchawki ode mnie i nie podłącz na wieczór. Siema, zaraz przyjdę się przywitać.
Dobrze.
Bo nie mam wolnej ręki.
Ale jazda, coś ty przywiózł.
Weź Dominik, zamknij ten drzwi.
Dobra.
Te Hunter.
Nie lubię cię. Dlaczego mnie nie lubisz? Bo nie chcę e, stracić fajnego kałaszka?
E, pytanie do ciebie.
Co?
Potrzebujesz ładowarkę?
Będę potrzebował później, a co?
Podłączysz się.
Dobra, weź.
No tak! No tak! No tak!
Kiedy do mnie przyjedziesz? Nie wiem, jak będę miał czas. Jutro jadę do, do Grudziądza.
Tak?
Coś ty kurwa odpalił.
No mówię ci, będę oglądał.
Po co i kogo?
Dziewczyna jak gra mecz. Po to, żeby mieć co robić.
Idę do ciebie. Lecimy, lecimy z komentarzem.
Pierdalaj.
Fajnie, tylko gdyby to dołączenie do poczekalni było e, pewne, a czy się było możliwe, musiałbyś kurwa już tam być, a jak na razie to ci się nawet nie chce odpalić. Zjebał tylko. W ogóle do jakiego ty neta jesteś podłączony?
Nie wiem.
No i właśnie. Co mam dla ciebie zrobić?
Pompa dama. Bebe. Chuj.
Co ja mam dla ciebie zrobić?
Nic. Nic nie rób. Niczego nie potrzebuję.
Ja wiem, że ty niczego nie, pot- nie potrzebujesz.
Masz kluczyk? Patrzę szum.
Tak jesteś słaby. <laughs> Eee, Czemu jest opóźnienie w ogóle? Ja nie rozumiem tego. Dobra. Jesteś czy nie? Rusek!
Pierdalaj malaj się.
<laughs> Ja pierdolę. Kurwa, odpadam. Ja normalnie odpadam. Weź, zacznij działać, jo? Window lapka, jaki window lapka domina? Czekaj, walnij ręką w biurko, tak by był huk. Nie, bo ten, bo moj, y, mojej siostry dziecko śpi za y, ścianą i nie chcę, żeby się obudziło. A jaki Windows ma Dominika Lapek? To jest y, Windows dziesięć.
Aktualnie on nie jest na lapku, tylko na moim starym komputerze. Lapka nie wziął. Mm. Właśnie, Marcin, poszedłeś po, do dziewczyn po ten?
Po co?
Po laptopa?
Byłem, ale nie chwilę.
Powiedz, że Dawid przyjechał.
Co?
Powiedz, że Dawid przyjechał.
No i?
Michalina obiecała Dawidowi ten, że da mu.
No to jeszcze mamy.
Dobra. <laughs> Pół duplex. <laughs> Siema. To mnie zawsze będzie śmieszyć. Chyba że źle mi zacznie się kojarzyć, ale jak na razie jest dobrze. Dawaj kawał. Nie jestem tak kawałek, no tak na szybko. Mogę ci przeczytać, jak będziesz chciał. Donata? To ten, w... W umie na tym, w opisie masz linka do donate'ów. Właśnie, ja patrzyłem, czy to działa. Kontynuuję kogoś, to się jakoś tak robiło. Walutę, wtedy czym płacisz? Ej właśnie, tu jest S M S, Blik, DotPay, Bitcoin. Wtedy nie DotPay się da. A jakiś S M S plus, jeszcze Blik jest. Turu, tu. Nie wiem, ja się na tym nie znam. Znaczy się nie znam. Nie wysyłam donate'ów. Wodeczko, wodeczko, co żeś ty za pani, że tam wszyscy chłopcy zażegani. W linku masz. Tak. Ale nie zawsze. <laughs> Moderator się odpalił. Drugi. Ja mam za nim czekać. Patrzcie, widzicie to? Same porażki.
Same porażki. Najwięcej ja gram z nim. Nie wiem, tu był remis.
Z kim?
Z tobą i z Marcinem.
To znajdź sobie nowych kumpli do gry.
<laughs> Nie, bo się śmie...
Weź sobie nowego brata i do gry.
Nie, bo jest śmieszny. Mi już w sumie nie zależy na tej ręce.
Ja i tak mam srebro jeden to w chuj. Marcin ma srebro dwa, też ma to w chuj. Nie?
Skrzydłowego na początek, nie?
No. Na Mirage'u.
Na czym? Na czym?
Na Cobblestone.
Okej, czyli overpass.
Nie, nie rozumiem.
Pokaż gierki ze mną. Jak ja mam pokazać twoje gierki z tobą?
To jeszcze więcej porażek.
O, patrz, nie chcę się wyświetlić. <laughs> Jak mi przykro. Że wcale.
Marcinek. Marcin. Marcin!
Dzisiaj nie będzie chyba dobrze szło.
No i tylko no.
Właśnie, dzisiaj jeszcze robimy coś takiego, że robimy mały turniej. Będę, ja, będę grał ja, Marcin i ten, i szwagier. I ten, kto wygra, to wygra, ale ten, kto przegra, stawia piwo. I zobaczymy, czy Marcin będzie stawiał piwo.
Ja wiem, kto będzie stawiał piwo.
Ale ja obstawiam, że to będę, że będzie ja, Błażej, że to będzie ja, Dawid i ten, i Marcin. W niedzielę nie wiem, czy zdążę. Jak wrócę do domu w niedzielę, to ja. Wziąłeś tą snajperkę? Nie, to bot ją wziął. Ten, ten teraz jest. Kurwo ty. Nie masz z czego strzelać? Czemu wyszedłeś?
Co?
Pokazało mi, że wyszedłeś.
Nie.
Kurde.
Czyli wychodzę.
Jak zdążę wrócić do domu, to zrobię live'a w niedzielę.
Nie wiem.
A. Chłop mawkę, robię mi turniej w C S G O, bo w piątek to się... To się zdziwił chłop. <laughs>
A nie.
Trafione.
Nie to wylatuje sobie. Majster.
No, najlepsi to oni nie są. I idealnie dwie kule. Wygrana Paysafe Card pięćdziesiąt złotych. Powiem ci tak.
Ty Boże,
Uuu, jaki headshot mi wpadł. Ja nawet nie patrzałem. To co, idziecie?
kurde.
Nie wiem, co, e, którego to jest piątek? I czemu ty wyszedłeś?
Nie wiem.
Teraz już nie wchodź, bo bota nie będę miał. Czemu ci wyje-, e, czemu ci wyjechało? Jeden. Kurwa.
Jeszcze.
Nie. Kurde, będzie ciężko. Ej, czekaj, co jest? Czemu ja mam nagle dwieście F P S-ów? Co jest? E, dwieście pingu. Żeś się połączył? Połącz się z Airboxem.
Właśnie C. One no.
Ten jeden fajnego heada wywinął. Ej. Nie wiem, może pójdę. Ale nie wiem, co jest w piątek. O kur... No nie! No sam gram. <laughs> Ale co jest... Znaczy się... Który to jest piątek? Którego to jest? No ja muszę wiedzieć, którego to jest piątek, bo nie będę ten, bo nie wiem, czy będę aktualnie w domu. Kumasz? A. Rusz się, bo jest trzy zero. Masz trzy minuty.
No kurwa, jak?
O ja pierdolę. dwudziesty czwarty albo dwudziesty piąty. Jak dwudziesty piąty to mnie nie ma.
No nie. Teraz mam ścinki. Piątek dwudziesty czwarty. Postaram się wtedy być. No ale jak to nie będzie normalny turniej, to wiesz, to ja sobie wychodzę i robię co innego. O kur... Co się dzieje? Czemu ja mam taki ping? Ty się połączyłeś z Airboxem?
Tak.
Czemu to tak wygląda? Weź, bo ja mam naprawdę słaby ten. Włączę ci z neta. Weź się, wyloguj się do Airboxa. No i połącz się z tym, tym. Nie wierzę, bo Yogi ich sam porobił. <laughs> Masz minutę. Wróciłem.